Hej, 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 witamy Was w kolejnym vlogu, jak przygotować urodziny dla dwulatka. Dla naszego synka robimy jutro imprezę wielką, na którą zapraszamy gości, zapraszamy małych gości i dużych gości oczywiście. I pierwszy punkt to jest tort. Tort musi być wspaniały, ponieważ cała impreza będzie inspirowana strażakiem samym, bo nasz synek lubi wszystko, co robi iu, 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 iu. Więc uznaliśmy, że to będzie najgenialniejszy pomysł. Mój mąż po prostu zdegustowany chyba moim iu, iu.
Nie, właśnie ładne było, ładne.
<laughs> I dlatego właśnie tak wybraliśmy również tort. Tort zrobiliśmy w takiej cukierni, z której już korzystaliśmy wielokrotnie. Są po prostu artyści, jeżeli chodzi o piękno. Aczkolwiek boję się, bo nie daliśmy dokładnych wytycznych. Mieli się tylko inspirować strażakiem samym i zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Punkt pierwszy, odbieramy dzisiaj tort, choć impreza jutro, ale wiadomo, jutro niedziela, więc sobota. Sobota jest dniem po prostu wielkich przygotowań, wszystko Wam pokażemy. Mężuś, też pokażesz swoje przygotowania do urodzin Kubusia?
To oczywiście, oczywiście.
Już mi zapowiedział, że on jest zajęty, ma swoją robotę dzisiaj, także ja zostanę ze wszystkim pewnie sama, prawda?
Pewnie tak.
Popompujesz chociaż te 100 balonów?
Popompujesz.
Dobra. Co? <laughs> Jestem mega podekscytowana i zastanawiam się, bo chcę, żeby był po prostu piękny i żeby Kubuś był zachwycony. Wiem, że za chwilę się go zje oczywiście na imprezie, ale jakby można się pozachwycać, zrobić piękne zdjęcia. Piękny!
Jaki ładny strażak. Będzie zachwycony.
<laughs> Super, fajnie. Dziękuję bardzo. Idę, idę.
Ciężki?
<laughs> Bardzo. I strasznie się boję, Boże, musimy go dowieść, a to jest kawałek jednak trasy od Lublina. Ja na moich kolanach i ja mam cichą nadzieję, że się nic nie uszkodzi, bo jest taki boski. A ty nie próbujesz, bo ty jesteś na diecie.
No. Ale wiesz co, zliżę tylko tą górę z góry.
O. <laughs> Dobra, okej.
I to wszystko.
Właśnie wróciłam z zakupów, za mną już po prostu wielkie siaty czekają na rozpakowanie i zaraz zaczynamy przygotowywać jedzonko na jutrzejszą imprezę. Ponieważ impreza jest, jak ja to nazywam, dzielona. Z jednej strony są dorośli, a z drugiej strony są berbecie, bo jednak większość gości dla Kubusia to będą goście w kategorii wiekowej 2-4. Więc wymyśliłam sobie, że dla dorosłych będzie taki kocioł grillowanego mięsa różnych rodzajów z ziemniakami, surówkami i tak dalej, takie korytko. A ponieważ mamy tutaj niedaleko bardzo dobrą, znaną zresztą w Lublinie restaurację, więc sobie pomożemy, znaczy ja sobie pomogę. A z kolei dla naszych mniejszych brzdąców, którzy tam powiedzmy kiełbasę czy golonki mogą nie chcieć zjeść, dla nich stwierdziłam, że zrobię pulpeciki według przepisu mojej znajomej, bardzo dobre, w sosie koperkowym. Mam nadzieję, że im zasmakują. Pulpeciki już się tutaj gotują, będą pyszniutkie. W sosie koperkowym, który jeszcze tutaj będzie, do tego ziemniaczki i mizeria. To taki obiadzik dla najmłodszych, dla starszych, tak jak mówiłam, Korytko grillowane musiałam dzisiaj kupić, słuchajcie, szklanki udało mi się po 29,90 zł, bo mi zawsze brakuje dla gości, ale to wynika z tego, że jesteśmy niestety z Piotrkiem chyba trochę dzikusami, mało gości zapraszamy, więc i braki w naczyniach mamy, są szklanki dodatkowe, także dla każdego wystarczy. Przyszły jeszcze zamówienia dekoracyjne dla Kubusia. Zaraz sprawdzę, co mi tutaj takiego przyszło ciekawego. Już sprawdzamy, sprawdzamy, słuchajcie, ja tutaj w fartuszku, ale gotuję, nie chcę się cała pobrudzić. Sprawdzamy numer 1. Numer 1 to zestaw Strażaka Sama. Mamy, słuchajcie, talerzyki dla najmłodszych. Wszystko w Strażaku Samym. Mamy chusteczki. Mamy, słuchajcie, czapeczki dla najmłodszych. Zamiast takich czapeczek tych trójkątnych, to takie tutaj Strażaka Sama. To mi się mega podobało. Rurki ze Strażakiem Samem. I do tego jeszcze wielki balon i kubeczki. Słuchajcie, to jest jedna z trzech paczek, więc już sprawdzę w następnej. Coż my tu mamy? A, tu akurat taki wielki napis Happy Birthday. Myślałam, że będzie pompowany. Gdzieś źle doczytałam, ale mam nadzieję, że fajnie wyjdzie. I jeszcze trzeci to balony. Wielkie... O! O, 50. Jakoś tak mało tych balonów? Nie, 100 sztuk. Nie, no to jest okej, słuchajcie, no to jest okej. Mnóstwo balonów. Chciałabym zrobić całą taką wielki, wielki łuk balonowy, żeby tutaj stał kolorowy, granatowo-złoto-czerwony, choć boję się teraz, czy mi starczy balonów, słuchajcie. Nie wiem, czy dobrze wszystko przeliczyłam, także zabieram się do roboty, żeby sprawdzić, czy to wyjdzie. I nie możesz potłuc noska. Kubusiu.
Tak ma już bliznę pod tym.
Kubuś, nie wolno ci. O. Tata, jak widać? Happy birthday.
No widać pięknie, już podchodzę.
Strażaka. A Kubuś zadowolony?
Kubuś, jak ci się podoba? Dasz radę powiedzieć happy birthday? Happy birthday to you.
Kubuś, nie dostaniesz. Ratuj dziecko! Kubuś!
To jest łobuziak pierwsza klasa jednak.
A tymczasem bałagan tutaj ogromny, a to tylko dlatego, że nasz cukiernik rodzinny, Amelia, przygotowuje babeczki dla Kubusia. Słuchajcie, już się jedne pieką, uhuhu, będą na słodko i będą pizzerinkowe dla dzieci. Mam nadzieję, że będą super smakować. Słuchajcie, się pewnie zastanawiacie, co to jest. Tam jest woda w środku. To są właśnie podstawki pod nasz łuk z balonami. Już wkrótce go zobaczycie.
Potrzymaj. To masz, potrzymaj. To dobrze.
Oj!
<laughs>
Kubuś!
O, za co?
Ta, ta, ta. Ta, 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 ta.
Mam ci to napompować? <laughs> W tym tempie to nie napompujemy tych balonów, Kubusiu. Chyba tata musi sam.
Ta, ta, to.
Dobra, to. <laughs> Ja ci zaraz dam.
Kubuś, czy ty nam tak pomagasz dzisiaj, tak? Duże, duże baloniki. Ej, Kubuś!
Ej!
Bo nim goście przyjdą, to już będzie łobodu.
No, Kubuś.
Kubuś, nasz mały pomocnik. Pompujesz baloniki? O, a jak jutro będziesz świeczkę zdmuchiwał? Pokaż, jak będziesz zdmuchiwał.
Tu.
O tak, dobrze, tak. Fajne baloniki? Już praca w re, praca w re. Jeszcze nie zamknięty łuk, ale słuchajcie, już coraz więcej baloników wokół. Kubuś zaangażowany bardzo.
O nie.
Nic się nie stało, nie, nic się nie stało takiego. Widziałam ten upadek pseudo, tylko po to, żeby buziaka zgarnąć.
Co tu się stało?
Chodź, buziaka dam.
<laughs>
Wstajesz? To ja mogę już Biedronkę?
Nie, ja.
Dobra. <laughs> Zawsze tak zgarnia buziaki. O, już uśmiechnięty.
Ty mały ty.
A co to taki brudny? Przecież czystą bluzkę ci przed chwilą nałożyłam. Praca w re, słuchajcie, przygotowuję wszystko na stół, już ubrana po prostu w kieckę. Kurczę, nie mogę się pochwalić, ale się pochwalę. Za chwilę nałożę z powrotem. Specjalnie na tę okazję zamówiona jesienna stylówka, słuchajcie. Sukienka zamówiona przez internet, ale wygląda całkiem nieźle. Jak wam się podoba. Pasek, który od wielu lat mam w domu i po prostu nigdy go nie używam, bo do niczego mi nie pasuje, wreszcie mi pasuje. Ale najważniejsza jest oczywiście lista zadań w przygotowaniu na urodzinki. Odhaczam po kolei, mąż odkurzył górę, odhaczamy, mąż odkurzył dół, odhaczamy i wszystko tak po kolei działam. Słuchajcie, już połowa listy odpadła, teraz druga część. Przygotowujemy deskę serów, przygotowujemy wszystko do obiadku, przygotuję zaraz sałateczkę, przekąski dla dzieci, udekorujemy stół. Jeszcze dużo przed nami, a tylko 2 godziny do imprezy. A co zrobiliśmy? Słuchajcie, po pierwsze, piękny łuk balonowy i Piotruś stwierdził, że za mało mu balonów w tym łuku, więc dzisiaj jeszcze z rana pompował dalej, żeby wszędzie było kolorowo.
Mamo, to.
Zaraz, Kubusiu, Kubusiu.
Chcesz jabłuszko?
Zaraz dam, Kubusiu.
Gruszkę?
Dobrze dam.
Gruszkę chcę.
To da stanie gruszkę.
Ojej, wybaczcie, obowiązki wzywają.
A Kubuś co nam powie przed imprezą?
A powiedz tylko, Kubuś, coś.
Zrobione balony, tata zrobił balony?
To wezwij chociaż taksi.
Tati.
Taksi wezwał, a co tu się stało pod okiem, powiedz lepiej, bo to bardzo poważna sprawa.
No, były sobie puzzle, układał puzzle, złapał jednego puzzla, uznał, że skakanie po łóżku z puzzlem jest super.
<laughs>
I tak to się skończyło.
Ta mama ta.
Także uważajcie na puzzle.
To może być naprawdę niebezpieczna zabawka.
Dobra, już daję. Chodź.
Ja dzisiaj też wykonałem kupę pracy, zrobiłem ten piękny łuk, wszystkie te balony poumieszczałem ja i podmuchałem. No może nie wszystkie, no z tamtymi pomagała mi trochę żonka.
Przecież już go pochwaliłam, nie musi drugi raz się chwalić. <laughs>
Muszę. Kto mnie tak dobrze pochwali, jak ja sam siebie, tak? Nie najedź się przed imprezą. Zasada jest taka. Przed każdą imprezą chodzisz głodny 2 dni, żeby później się nażreć, chyba że to impreza u ciebie.
No właśnie, no wtedy jest najlepsze na początku. <laughs>
A no tak. <laughs> Jak tam zrobimy się?
Musimy, właśnie przygotowuję moje talerze. Słuchajcie, miałam bzika, szukałam sobie takich starych talerzy, takich niemieckich różnych, z Brandenburgii i tak dalej. No i teraz zebrałam sobie takie kompleciki, zresztą patrzcie tam moją wystawkę, też z takich fajnych rzeczy. I słuchajcie, już mi się znudziło.
Co ty gadasz? Znudziło ci się naprawdę?
<laughs> Naprawdę.
Wtedy to zbierałaś.
Wiem, i tyle pieniędzy to kosztowało, a teraz po prostu stwierdziłam, że wolę kropki Bolesławca. O takie.
Ja.
O. Słuchajcie, i właśnie stwierdziłam, że będę sobie teraz zbierać serwis właśnie takiego Bolesławca. Znaczy tam jest kilka takich, które pasują do siebie. No i teraz także mężuś.
No jest.
<laughs>
Znowu wyjmować kasę, tak? Ale to musimy jakoś sprzedać, nie? Bo szkoda by było to zmarnować, bo to jest moim zdaniem piękne.
Znaczy, to jest bardzo ciężko dobierać, bo patrz, nawet ten jest troszeczkę inny wzór niż ten, nie? Każdy talerz jest sygnowany dokładnie, bo to jest porcelana, skąd jest i tak dalej, więc to jest mega fajne, ale niestety, wiecie, no jak to jest ze wzorami, nie mówię, bo dalej mi się trochę podoba, ale stwierdziłam, że jednak ten byłby taki bardziej fantazyjny na stole.
W domu już wszystko gotowe, a ja jadę po ogromny kociołek mięsa z bidy. Myślę, że to najlepsze rozwiązanie, bo nie trzeba się jakby nagotować, napracować nad taką imprezą na maksa. A przy okazji jest smaczne, dobre i wszyscy lubią i wszystkim smakuje. W większości, chyba że ktoś ma problem z wątrobą. Albo z żołądkiem, albo z czymkolwiek zdrowotnym, to wtedy on nie może jeść.
Ale fajny, już widzę strażaka Sama, wiesz?
Już pokażę ci, Kubuś.
Tak, ty lubisz strażaka, zobacz jaki ładny. Wow. Podoba ci się?
Słuchajcie, niosę tort!
100, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Zdjęcie zrób, Piotruś.
A.
No jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. 3, 4. Impreza wyszła super, kiedy każdy otrzymał już swój własny kawałek tortu albo kawałek tortowej dekoracji. Podobno drabinka strażaka Sama była najlepsza. Zaczęły się wygłupy. Kubuś był bardzo zadowolony. Szczególnie kiedy zaprosił gości na górę, żeby pościgać się wielkimi pojazdami. A potem dopadła nas szara, smutna rzeczywistość. Wielkie sprzątanie po imprezie. A nasz solenizant padł wykończony na fotel. Pewnie planuje kolejną imprezkę.